Na śmieciach osiedlowych znalazłem tyle planszówek i puzli. Będziemy sprawdzać, czy są kompletne, ale nie na nagraniu. Jest 10 gier, jakieś z Biedronki. Puzzle z Peppą. 4 w jednym, fabryka magnesów na wsi. Będę sprawdzał kompletność, może zrobię recenzję z osobna niektórych planszówek. Ten moment brakuje tylko takiej strzałki i pionka w kolorze białym. Długopis jest, instrukcja jest. Długopis działa nawet. Może się jeszcze znajdą w pozostałych pudełkach reszta rzeczy do tej gry. Skoczyłem te 10 gier i jest układanka ze świniorubem. Brakuje jednego puzzla na tej układance. Na tej układance brakuje dwóch puzli, ale może się jeszcze znajdą. I gdzieś to jeszcze odłożyłem. Jakieś takie. No to są dodatkowe takie trzy kawałki. Po ręce poznaję, że to Piotruś Pan. No i ta jest kompletna. Ta jest kompletna. Nawet nieźle. No i kolejne, za które się wziąłem, to Gang Słodziaków. Jakaś mała ciufcia ze zwierzętami. Odgadnij nazwę, gra sylwetek, autobus z cyferkami, cyferki elektroniczne, jak się pisze cyfry, memory z małych jabłek z gąsienicami, słowa elektroniczne. Tak się prezentuje to. Marchewka jest. Za wiele dźwięków nie wydaje. Tylko jeden podczas błędu. No gdy mamy poprawny, to trzy rodzaje dźwięków mamy.
To jest ten trzeci. No i co? Mamy 6 takich jabłek z robaczkiem. Z obu stron. I resztę kartek mamy też. Takich żetonów, nie kartek. Z jabłko z robaczkiem. Tu mamy ptaszek, ryba, grzyb, gąsienica i tak dalej, i tak dalej. Tego też jest po 6. Dodatkowo mamy jeszcze 6. Tak samo z taką łódką, z księżycem, słońcem, łóżko, książka, autobus, książka, łóżko, słońce, no. Tabletki. Mamy ten pociąg. Nie mam miejsca, żeby go złożyć, ale tak. Mamy świerszcza. Ale mi się wszystko psuje. Mamy świerszcza. No trzymajże się. Świerszczu ty. Z jednej strony karta wygląda tak. Świerszcz. I coś tam. Klikamy. Świerszcza. To jest świerszcz zając. Jest. Dobra. Następnego zwierzęta nam brak. Wiewiórki. Potem jest jeż. Sowa. Zająca nam brak. Lis odpadł niestety. Lis, bóbr. Świerszcz. Żaba. Ryś. I na początek pociągu prowadzi zając. Układamy z nich takie puzzle, tylko nie mam na to miejsca. Jest jeszcze taki autobus. I mój bałagan z lekami. Mamy Co były w literki. Rozczapiło się to oczywiście. 5. 1. 3, 4, 5. 5 boberów. I w środku jest jeszcze jakaś taka plansza, ale mi się nie chce jej wyciągać. Więc chyba nam brakuje tylko dwóch czy tam trzech zwierzątek tutaj. Dobra, tu jest z tyłu taka plansza. Wywaliłem to czerwone opakowanie, żeby mi tylko przeszkadzało. Mamy igłę i rower. Tak będzie łatwiej wszystko schować tutaj. No i mamy fabrykę magnesów. Coś czuję, że będzie dużo brakowało. W środku mamy jakąś folię, jakieś tacki, jakieś bajery, strajery. Będziemy szukać, walczyć. No jak na wyrzuconą planszówkę to nie jest źle, jest praktycznie wszystko. Ten jest ułamany, ale tak włożyłem, żeby było. Mamy ten magnes, mamy trzy te magnesy, mamy ten jeden magnes, mamy sztabkę trochę w innym kształcie metalową. Tak się prezentuje. Mamy ten niebieski magnes, nie mamy spinaczy, ale to ciul. Nie mamy ósemka, to jest magnetyczna plastelina, to nie mamy, ale to nie jest istotne. I siódemka, mamy kompasik. Czyli w zasadzie wszystko jest. Dodatkowo były jeszcze rurki ze sznurkami jakieś i balonik. Nie jest źle. Jeden magnes pękł, czarny, przez co zdefiniował się, przestał być jednym magnesem, tylko stał się dwoma magnesami. Nie da się go złączyć z powrotem. W sensie dało się tak, jak go połączyłem ja. Najlepiej pokażę. Oryginalnie był tak, bo widać po szczelinie. Tylko że jak magnesy pękną, to stają się osobnymi magnesami. Nie mają ochoty się potem łączyć z powrotem. Chociaż można by było go tak skleić, ale taką samą funkcję bawialną raczej będzie w ten sposób też tworzył. Ciekawy jestem, czy kompasik działa poprawnie, ale Do tych magnesów ciągnie. Ale czy działa do pola ziemskiego? To jest pytanie. No i została ostatnia planszówka. Myślę, że kompletność jest dość spora, aczkolwiek nie do końca. Brakuje nam pionków zdecydowanie. Kostki. Znalazło się gratis długopis. Patyczek od lizaka. Mamy takie karty. <coughs> Od 55 do 1 i od 56 do 110. Tu mamy kafelki matematyczne, tu mamy słówka, tu mamy jakieś czerwone punkty, nie widzę, żeby je gdzieś wykorzystywać. Tu mi spadły gry. Super matematyk, pamięć słowa, <coughs> literki do literki, sylaby w dominie. No i tutaj wszystko pasuje, zegar, koala, tak dalej i tak dalej. Literek mamy dość sporo. Tych obrazków podzieliłem na kolory. Mamy ołówek, smoka, hulajnogę, węża, cebulę. Tych mam więcej zdecydowanie niebieskich. Żaba, kłot, ryba tam utknęła, jeż, książka, sowa, but, arbuz, ten. Źle się czuję, głowa mnie boli. Kubek żółw, prezent, git. No i ostatnie. Fajka, grzyb, domek, samochód, ser. No i nawet kit. A jeszcze mamy te wyrazy do układania. Dość dużo tych kafelków.